Siemano, witam Was na kanale Odkrywca Żbik. Dzisiaj bardzo słonecznie, bardzo gorąco. Mówię, spadam do lasu. A w zasadzie lasy to już nam zostały. Nie wiem, już wszystko obsiane jest. Po pastwiskach się nie chodzi za bardzo. Także jeszcze można popykać sobie po lesie. Ja ostatnio tutaj byłem, ostatni ten filmik też kręciłem w tej okolicy. Dzisiaj troszkę inaczej, bo dzisiaj dziewiczy rejs zaliczy tutaj cewka koncentryczna. W Ursusie ta mniejsza. Na razie trafiła się cały pocisk od tego, amunicja od pepeszki. Także ją z powrotem do dołka. No i co? Na pewno jest stabilniejsza, to już parę metrów z nią zrobiłem i nie popiarduje. No tyle, że jest mniejsza, trzeba częściej machać. Tamta szerzej brała, prawda? No ale popiskiwała wkurzająco czasami lewym sygnałem. Tutaj jest cisza przy tym koncentryku. No dobra, zobaczymy, co dzisiaj wyskoczy. Może coś będzie ciekawego. Ostatnio była Polonia tutaj. Plus jeszcze taki fant, o którym nie mówiłem i chyba nie powiem. Muszę go zdać. Ale nie dla konserwatora, tylko na policję. Jak będę miał kwita, to się pochwalę. Może tak o. A może na koniec w tym filmiku, jeżeli dzisiaj to załatwię sprawę, to może jeszcze dzisiaj coś wrzucę i wam pokażę, o co chodziło, dlaczego ja tak szybciej zakończyłem tamten odcinek. A nie, przepraszam, przedostatni odcinek. Ostatni odcinek to były u mojego taty, tak, na polu, ten króciutki bardzo. Tak, to przedostatni film był. Co z lasu tak uciekłem. Dobra, bo ja się rozgadałem, to już 2 minuty za nami, szkoda czasu. Dzisiaj zobaczymy, chcę ze 3 godzinki tutaj spędzić. Komary są jako tako jeszcze niepobudzone. Chociaż latają i brzęczą. Dobra. Spadamy zobaczyć, co będzie tam dalej. Na razie.
No i co? No i wpadł kolejny sygnał. Już nie będę kręcił tych łusek, bo i amunicji trochę i tutaj sporawo. I to wszystko ta krótka, tak jak od pepeszy, czy to pistoletowa. Nie będę się już tutaj wtajemniczał za bardzo. Tutaj mi wpadł klin. Do podbijania pewnie, jak ścinają drzewa, czy rozłupywania. Może już metrów na szczapy, nie wiem. Po prostu sobie leżał. Też weźmiemy, klin się przyda. Może być dobrego materiału. Także jeszcze może posłużyć. Na cewce fajnie się chodzi dosyć. Nic nie piszczy, jest na maksa czułość i praktycznie zero odzewu jakiegoś lewego. Tyle, że jest mała, na pewno jest trochę płytsza. Jakby się ktoś zastanawiał nad kupnem takiej cewki, a wkurza go piszczenie tej dużej, czy wzbudzanie się. I także na śmietniska na pewno jest lepsza, jest mniejsza. No to mogę polecić. A ja nie wiem. <clears throat> A ja się zastanawiam, czy dobrze zrobiłem, że wziąłem Rutusa. Jest fajny wykrywacz, nie będę mówił, że jest zły. Tyle, że jednak mogę wziąć wodniaka. Tak mnie ciągnie trochę, żeby w wodzie poszperać. Tutaj tej opcji nie mam z Rutusem. Nie jest wodoszczelny, szkoda z nim wchodzić do wody, nawet tak trochę, bo spadnie, nie daj Boże, czy coś, zaleje elektronikę, no po co wyrzucać kasę w błoto, tak? Także zobaczymy, jak tam będzie przygoda. Trochę mi go szkoda, bo jest w miarę dobrym wykrywaczem, chociaż nie idealnym. Ma parę wad, może kiedyś opowiem, co ja zaobserwowałem, bo to, co niektórzy tworzą na forach, cuda bajki na kiju, niektóre rzeczy nie są prawdą. Ale dobra, moja opinia, taka delikatna. Cewka spoko, cichutko, naprawdę bardzo przyjemnie się chodzi. Odpoczynek po ostatniej kakofonii, można tak powiedzieć. Dobra, lecę dalej. Na razie. Kurde, ale komarów. Takie pochwaliłem, że nie latają, a tu napiżdżają jak głupie. Nawet widać, pod ręką mi tu latają. O, jeden tu siedzi. Dwa. Kurwa. Nie wiem. Takie główienko.
Fajnie się chodzi, naprawdę. Jakby była trochę większa, bo na pewno tracę na głębokości tutaj. Chociaż jest, jak mam na maksa czułość, no to jest tam dokładny, nie? Tylko wiadomo, czułość to nie głębokość. Żeby ktoś nie mylił. Bo tu niektórzy tak uważają. Na pewno coś tam traci <laughs> na tej czułości. Raczej parę centymetrów może. Ale nie jest to. Co nie jest to? Nie ma aż takiego wpływu. O, może dużego. O, nie wiem co to jest. Miedziak. Jakieś kółeczko. Ale jakie? Nie mam pojęcia. Dobra. Lecę dalej. Taka mała pierdoła. Nie wiem, czy będzie widać. Nie chcę coś ostrości złapać. O. Jest to kawałek zapalnika czasowego. Na 100%. Nawet gdzieś mi wyjebał. O, jest. Nawet nie będę tutaj się długo zastanawiał. Znalazłem takich parę. Dobra. Lecę dalej. Leci. Leci ze mnie. Pot. Dobrze, że w lesie. A nie gdzieś tam na otwartym terenie. Dobra, fajny teren jest. Powiem wam, jakieś okopy, drogi dojazdowe, także tu coś mogły być, jakieś wzmocnienia, umocnienia czy coś takiego. Tylko na razie wszystko ruskie wpada. Dobra, tymczasem. No i proszę, wpadło dwa grosze z roku, nie wiem. PRL aluminiowe. No, można powiedzieć na głębokości prawie że pinpointerka. Co, myślę, że tej cewce nic nie ujmuje względem tamtej DD. Poza tym, że o szerokość przemiatania, o to chodzi. No tutaj trzeba te pole trochę zawęzić, troszkę raz przy razie bardziej machać i trzeba zwracać na to uwagę, już trzeba bardziej dokładnie tą cewką przemiatać, żeby coś tam nam nie umknęło. Wiadomo, troszkę inna konstrukcja, trochę inaczej ta cewka bierze, no i jest mniejsza, nie? Wtedy mówię, zazębianie przy przemachiwaniu, tutaj trzeba zwracać na to uwagę. Ale w lesie w sam raz, tak jak są tutaj chaszcze, powiem wam, że pod tamtą cewkę podłaziły gałęzie, jest ona trochę większa.
Do tego te delikatne wzbudzanie się od czasu do czasu. Trzeba było tutaj cyrklować w ustawieniach, żeby go trochę uspokoić. Chyba że ktoś, tak jak ja zazwyczaj, już się przyzwyczaiłem do tego i mi to nie przeszkadzało. Czasami wręcz pomagało na jakimś śmietnisku. Dobra, co, nie będę się rozgadywał, bo ja gaduła, gaduła, gaduła. A przyjechaliśmy kopać. Także mówię, o kurde, ile komarów. Ja pierdzielę. Trzeba się napić, żeby nie zemdleć. Dobra, lecę dalej. Na razie. Kolejna moneta. Jakiś ogryzek. Muchy mnie atakują. Poszedłem na słońce. Trochę nie widać, jest wytarta. Także nie ma się co spuszczać nad tym. Ale mnie komar użarł. Komary zaczynają gryźć. I to mnie nie cieszy. Dobra. Tymczasem lecę dalej. No i taki mały guzik. Zoomuj pało, a nie tam nie chcę. Co za szroty. Te kamery. Ale to współczesne. To jest na ten klips taki. No. A, jeszcze co zauważyłem? Bo ludzie narzekają, że tam dyskryminacja dziwnie działa. Na tej cewce normalnie. Nie, kurde, jak to powiedzieć? Nie jestem mówcą dobrym, żebyście zrozumieli. Że nie wchodzi nam na wartość, jak mamy do 20, na przykład tak jak ja mam teraz dyskryminację. Zaraz, czułość. Dyskryminację mam na 15. To także jak nie wchodzi poza zakres po prostu tego metalu. Chyba że wyjdzie nam poza zakres, coś jest jak folia aluminiowa czy coś takiego. Tylko że no, załóżmy, bym miał dyskryminację o na folię, nie? O, teraz za głęboko. No, kurwa. To za syf. No dobra. I łapię folię. Złapię folię na dyskryminacji, ale wyjdzie jeszcze poza. Wtedy będzie nam piptał, oczywiście. Tak będzie zawsze z nim. Że jeżeli będzie ten słupek rozmyty i wyjdzie nam poza skalę, no to będzie piszczał, no wiadomo, nie? Przecież nie mamy wtedy dyskryminowanego. Wtedy byśmy musieli mieć wycięte dotąd gdzieś. Wtedy ten obszar ciemny wymarzy nam to. To jest dyskryminacja już włączona dotąd, nie? A jeżeli coś jest na tym słupku, nie, no nie pisze, nie wzbudza się nic. Nie wiem, czy ja to dobrze powiedziałem, ja tak sam wiem, o co chodzi, jak dla mnie. Nauczycielem był kijowym na pewno. Chociaż coś tam pokazać mogę. Nie wiem, czy mnie zrozumieliście.
Jak nie, no to sorry. <laughs> Może jakoś to opiszę. Ale ogólnie jest stabilniejszy na tej. Kto ma, niech spróbuje. Jest fajna frajda. Ja jestem zadowolony, że wziąłem dzisiaj to ze sobą. Dobra, idę dalej. Na razie ho. No ale tu widziałem. O, myślałem, że to monetka. Ładnie biła. A to się okazało, że tutaj 10 fenisiów. To będzie przedwojenne. Na pewno data z przodu pewnie. Ale nie będę szorował. Nie jest zły stan, nawet ładny, jeden z ładniejszych będzie. Oczywiście tych miedziaków. O kurwa, przepraszam. Ale to te słońce jeszcze raz. O kurwa. Sorry, nie na wodę. No, dobra. Nie jest źle. Dużo łusek. Tutaj oblecę ten teren sobie tak. Jak monetka wyskoczyła, znaczy, że coś tutaj się działo. Na razie ho. Łusek dużo i amunicji na tej ścieżce. Tutaj już blisko drogi. A teraz wpadł kluczyk. O. Widzę? Czekajcie. O. Taki. Fana, czy jakoś tak? Nie wiem od czego. Na pewno od czegoś. Od pasa cnoty. Może ktoś zgubił. Albo już użyty. A, leżały tam dureksy. <laughs> Znaczy folijki same. Dobra, lecę dalej. Taka łycha wpadła. Znaczy łyżka. Może łyżka, może widelec. Ciort wie. Miedziak pochromowany. I alpaka werchrom. Werchrom. O tak. Kurwa, jak mnie napadły te komary. Boże, jak się chodzi, to jest jeszcze ok, jak się siądzie, to jest plaga. Dobra, lecę dalej. Na razie. Moi drodzy, ja tak na szybko, bo bateria już mi pada, mam 25%, tylko komary mnie te jedzą. Guzik, na razie nic nie widać, co to jest. Podsumowanie chyba zrobię, jeżeli ta bateria mi padnie, to zrobię to na chacie już, a jak nie, no to jeszcze w terenie. No nic na tym guziku na razie nie widać. Nie będę go skrobał, umyję go, będziemy myśleć. Dobra, na razie. Moneta jednak nie moneta. O, takie coś wpadło. Dobra, na razie. No i taka łuska.
Bardzo duża spłonka zbita, zbita, zbita jest. Już myślałem, że nie zbita. Także odszedłem troszkę od drogi, wszedłem bardziej w głąb tego lasku. Tutaj jest jakiś okop. Podejrzewam, że to stara droga łącząca może tutaj główną drogę z jakąś wioską, z tym Krzyżewem, znaczy. Tutaj też do tej chałupy jest poprowadzony z tej wioski prąd. A tu mogła być po prostu stara droga. Teraz zrobili tam w drugim miejscu. No i tutaj okopy jakieś, coś tu się bronili, widać. Widać i tu dosyć porządnie, skoro większe kalibry są tutaj takie. Na razie same małe były pepeszki, pistoletówki takie. Teraz coś większego mamy. Także przelecimy jeszcze chwilę i zobaczymy, na ile bateria mi tu wystarczy. Na razie ho. No takie wielkie coś, ale nie wiem, co to jest. Ktoś mi kiedyś pisał, że to okular od maski. Czy coś takiego. Może być, nie wiem. Sami wypowiedzcie się, co to o tym myślicie. Dobra, na razie. Dzisiaj trochę tego jest. Jest też 10 groszy. Nie chcę zoomować. O, jest. 68. No dobra, lecę dalej. Czy będzie widać? Trafiła się monetka. O. Pierwszy raz mam taką. Ja wpiszę sobie później w necie, co to jest. 1928. Jeden, ale co to jest napisane? To nie mam pojęcia. Nie wiem. Ślepy też jestem. Dobra. Powoli mi się pamięć kończy w telefonie i bateria. 18% zostało. 3 minuty nagrywania. Nie za dużo. Co chyba będę powoli też kończył. Pokażę później wszystko. Dzisiejsze zbiory. Bardziej to militarne dzisiaj. Bo jest dużo łusek. Dobra, na razie Worit, czy jakoś tak. Dietmar. Nie wiem. Może w jakiś filtropochłaniacz. Chuj wie, miałem nie brać takich gówien, bo ostatnio się chyba zatrułem. Coś podniosłem i żygałem jak kot. Myślałem, że mi wątroba siada, to chyba musiałem coś podnieść. Nie takiego. Nie wiem, co to. Później rozszyfruję albo zostawię to wam do rozszyfrowania. Na razie. No i co tam, moi drodzy? Ja już kończę. Złaziłem się dzisiaj trochę.
Bo się nakopałem. Zacznijmy od takich rzeczy cięższych. A jeszcze nie filmowałem takich, bo już mi tej pamięci brakło. Chciałem, żeby mi zostało na końcówkę. Strasznie czuły jest na tej małej cewce, no masakra. I bardzo dokładnie pokazuje, identyfikuje coś. Znalezisko znaczy. Także spodobała mi się ta cewka, żałuję, że wcześniej na niej nie chodziłem i tylko się nawkurzałem na tamtej. Chociaż nie powiem, no tamto też fantów naszarpała, zresztą sami widzieliście, nie? No, także o niski poziom baterii już mi wyskoczył. Jakieś narzędzie, młotek, tu poszerzony, tu zwężony, natrzonek, chyba coś takiego. Może ale młotek taki dziwny, nierówny, chyba że upierdzielony. No ten klin. Jak widzicie, łuski posegregowałem, to wszystko jest do wyrzucenia. To są łuski bez czubków, ale z niezbitą spłonką, zaraz wylądują. Tutaj pod drzewem pewnie je złożę. Albo wykopię dziurkę gdzieś i je wszystkie tam wcisnę. Odłamki jakieś różne, no brałem wszystko, co leciało. Te kółko prawdopodobnie to okular, tak? Od maski, no nie wiem. Może i tak. Las Polmos. Dzisiaj trochę ich mniej. Jakaś rurka. Kolanko takie pochromowane, nie wiem od czego. Jakieś łączenie. Na nim coś było napisane. Hauptner DRGM, coś takiego. Jakby wentylek. No wiadomo, śmiecie takie. Patrzcie, jaka drobnica nawet wychodziła i to tak na sztychówę na przykład. Ledwo mi pinpointer na przykład to brał. To jest akurat od szprychy. Wiecie, nie? Przy feldze już zakończenie. Jakieś odłamki. Guzior. Jeszcze go doczyszczę. Ten guzik to od spodni współczesny, co pokazywałem. Ale mnie dziabnął komar. Nie wiem co to. Może jakaś podkładka czy coś miało być. 10 groszy PRL. 2 grosze. Tył nieczytelny jeszcze. Rok nie wiem który, doczyszczę w domu. Tu taki jeszcze <laughs> chyba świeży komuś, bo jeszcze z nitką niebieską. Guzik taki wyskoczył. Co my mamy? 10 feningów.
10 feningów i ta monetka. Taki rodzynek na zakończenie. Cieszy, bo pierwsza, dowiem się, co to jest. A ciekawscy sami zobaczą, poszukają, pokażę ją tak wam, nie będę mówił. Ja sobie znajdę. Chyba że w opisie wam napiszę pod filmikiem. Jak macie jakieś pytania, ja pod filmem swojego maila zostawiam, można do mnie napisać śmiało. Jak ja coś będę wiedział, to postaram się wam pomóc. Już parę osób do mnie pisało. Także fajnie, że korzystacie. No to co, no pozdrawiam was wszystkich. Nie będę tutaj wyszczególniał dzisiaj. Dziękuję za subskrypcję. Zachęcam do subskrypcji. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę i no i co? I do następnego filmiku, no. Trzymajcie się, pozdrawiam jeszcze raz. Na razie.